Monety lustrzane z roku 79. I tu prawdopodobnie doszło do pomyłki w gradowaniu. Bo moi drodzy, moneta jak najbardziej jest lustrzana. Tu jakieś kreski są na tej monecie, czy mi się wydaje, czy to na slabie? No coś tu się wydarzyło i ja tego nie zauważyłem. Aż niemożliwe. No ale dobra. Mamy tu Proof 63 Ultra Cameo, co jest bardzo niską notą. Tu będę musiał sprawdzić, co się tu wydarzyło. Może na zdjęciu od NGC. Uda mi się zobaczyć, czy takie coś występuje na rewersie. No nie. Na rewersie nic tu nie ma. Jak to tam się znalazło? No nic, no trudno. Ok. Proof 63 Ultra Cameo. Teraz będziemy mieli 20 groszy. Cały zestaw wysłałem tych lustrzanych z 79 roku. I nota Proof 69 Ultra Cameo. Już sobie sprawdzamy. I jest to jeden z trzech top popów dla tej monety. Czyli mamy tu maksymalną ocenę i nic wyżej nie ma, gdyż jest to maksymalna nota. I tylko 3 monety w takiej ocenie. Dobra, następnie powinniśmy mieć gdzieś złotówkę. Tylko muszę znaleźć, bo naprawdę jest to tutaj pomieszane. O, będę się teraz zdenerwował, bo jest to naprawdę pomieszane. A nie, przecież złotówki nie było w 79. Czekajcie. Już bym teraz odpłynął. Jeszcze sobie sprawdzę, co tutaj mam.
Wiedziałem, że gdzieś coś się zawieruszyło. <laughs> Mam tutaj jeszcze Kopernika, moi drodzy. Zobaczcie, jak ładnie lustro tutaj chodzi. <clears throat> 69 rok i zobaczcie tą akcję. AU58. <laughs> Trochę się uśmiałem, widząc już noty troszeczkę wcześniej. Naprawdę nie spodziewałem się takiej noty. Także jest grubo. No, AU58, no trudno. Bywa i tak. Dobra. Tam mieliśmy 20 groszy. Dobra. Jeszcze sobie szybko sprawdzę. Na razie położę coś na widoku. Poukładam sobie może od razu, bo to troszeczkę słabo wygląda, że ja muszę przeszukiwać wszystkie monety. No, tu już mam bardzo słabo pokładane 18, 19, nie, 19, 20, 21 numer slaba. 21, tu jest 22, 23, tu mamy 24, tu mamy 25, dobra, 25, czekajcie chwileczkę jeszcze, 25, tu mamy 26, 27, 28, 29, 30, 31. Dobra, już mam wszystko ładnie pokładane. 34 sztuki. Dobra. Sobie jeszcze to odwrócę w ten sposób. Kartę mogę zabrać, bo będzie mi przeszkadzał. Ok. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej z tymi monetami lustrzanymi. Teraz 2 złote lustrzane. Od razu sobie szybko kliknę. Czekajcie chwileczkę, 2 złote jest tutaj. Dobra, naciśnij. I moi drodzy, jedyna taka dwuzłotówka jest oceniona w mojej nocie, jak do tej pory. Naprawdę, jak widzicie, piękne lusterko.
No i nota Proof 67 Ultra Cameo. I tak jak mówiłem, jedna tylko w proofie 67 i dwie są wyżej. Teraz mamy 5 zł z 79 roku. Już sobie otworzę. 5 zł. No i moi drodzy, trzymam w ręce notę, jak widzę, Top Pop Proof 67 Cameo. Dla uwiarygodnienia, o czym mówię, mamy tutaj wpisane, że tylko jedna, 0 jest wyżej i tu macie potwierdzenie. Także to popik jest. Dobra. Teraz mamy Międzynarodowy Rok Dziecka. Już sobie kliknę. No, otwórz się. Bardzo ładnie. 20 zł z 79, wybity stemplem lustrzanym. No i nota. Proof 68 Ultra Cameo. Jak widzę, trzy monety są w tej nocie i tylko jedna jest wyżej. Dobra. No i ostatnia z monet lustrzanych. Mieszko pierwszy. Naprawdę bardzo ładnie wybity. I moi drodzy, już sprawdzamy sobie notę. Nota to jest Proof 69 Ultra Cameo. I już sprawdzam, jak to jest pogradowane. No jak się okazuje, jest to top pop i tylko ta moneta, która jest w mojej ręce, w mojej dłoni, jest ogradowana jako moneta, która ma najwyższą notę. Top pop jedyna. Mogę powiedzieć max świat. <laughs> No dobra, teraz polecimy monety z trzeciej Rzeczpospolitej, czyli aktualne pieniądze. Na pierwszy strzał mamy tutaj, moi drodzy, Mint Error. Moneta nie posiada awersu. Jedynie co widać, to troszeczkę ta jedynka się przebija z rewersu.
No i jaką notę otrzymała? Mamy Mint Error MS64 reverse half of two plated plachet struck. Tu nie, tego nawet nie będę czytał, <laughs> bo nie wiem. No ale bądź nie bądź jest to mint error, jak widzicie. Spróbuję rozszyfrować to, co tutaj NGC napisało. Także mamy mint errora. Tu wysyłając kwestionariusz wpisałem 2013, 2016 jako mennica Royal Mint. No, przerobili to. Moneta jest ze stali powlekanej mosiądzem. Dlaczego napisałem, że to jest Mint Royal? Wszystkie monety Mint Royal mają bardzo szeroki kołnierz, szerszy niż monety późniejsze z mennicy warszawskiej. No, łatwo je rozróżnić od monet właśnie wybijanych w Anglii. Dobra. Teraz mamy, moi drodzy, grosika. Grosik jest z roku 90. I naprawdę bardzo piękny egzemplarz. I nota. Nota MS. Czekajcie, dobrze, MS67. I jest to nota, już Wam mówię, jeden grosik. Gdzie mam jeden grosik? Dwudziestka tutaj jest. Otwórz się. 58 sztuk jest z MS-em 67 i 20 monet jest ogradowanych wyżej. Teraz następna groszówka, ponownie rok 90. I już sobie ją klikam. No i moi drodzy, już Wam pokazuję rewers. Super. No i nota jest to MS68 Top Pop. Maksymalna nota 21 sztuk ocenionych z taką notą. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do 10 groszówki. 10 groszy. Rocznik 90. Już sprawdzamy. I moi drodzy, naprawdę proszę się przyjrzeć.
I nota MS67. Bardzo wysoka nota. Tylko 4 monety z takim numerem. I oczywiście jest to top pop. 4 sztuki. Ponownie 10 groszy, 90 rok. I tu już mamy troszeczkę inną numerację. Tylko sobie muszę kliknąć na numerek odpowiedni. Czekajcie. MS66, tylko 3 sztuki. Z takim gradingiem, z takim numerem gradingu, takiej oceny w gradingu. No i te 4 wyżej, które są właśnie MSM 67. Teraz mamy 20 groszy, rocznik 90. No i nota MS67. Już sprawdzamy. Od razu powiem Wam, że to nie jest najwyższa nota. Jest to 7 sztuk ogradowanych z MSM 67, dwie tylko wyżej. Ale naprawdę bardzo ładne. Teraz mamy 20 groszy ponownie z 90 roku. Zobaczcie, jaki fajny. I już klikamy. Czekajcie. No i moi drodzy, MS68 jest to top pop. I tak jak przed chwilą powiedziałem, tylko dwie sztuki tej monety są ogradowane z taką notą. Teraz przechodzimy do 50 groszówki z 90 roku. I już sobie klikam. Naprawdę proszę się przyjrzeć, jaki bardzo dobry detal. Moneta w ogóle nie była w obiegu. No i nota MS67. I ponownie mam tutaj top popa w ręce.
Już Wam pokazuję. 7 sztuk o tym numerze, o tej ocenie. Także następny top pop. Teraz mamy ponownie 50 groszy. Od razu pokażę, że jest MS66. Tylko sprawdzimy sobie, moi drodzy, ile z MS-em 66 zostało ogradowanych. Z MS-em 66 6 sztuk. Czyli jest to druga najwyższa nota w NGC. Także dobra. Bardzo długi film wyjdzie. Chyba to zrobię, moi drodzy, na dwie części. Teraz mamy złotówkę z 90 roku. Już sobie klikam. No, otwórz się. A więc nota MS67 występuje 36 razy. A nie pokazałem noty, to od razu pokażę, że MS67. I tak już mówiłem, 36 sztuk w tej nocie. 4 monety tylko wyżej. Tu mam ponownie złotówkę z 90 roku i też z MS-em 67. Dobra. Teraz 2 złote 9,4. Już sobie otworzę za... To jest to tutaj, dobra, numer 30. I moi drodzy, naprawdę nie wiem, gdzie oni tutaj znaleźli jakieś kurde skazy na tej monecie. Naprawdę ciężko mi coś powiedzieć na ten temat, ale dobra, no MS67, 30 monet jest w tej nocie i 16 monet jest wyżej ogradowanych. Dobra. Ponownie rocznik 9,4. I tutaj, moi drodzy, jest jeszcze lepiej. Ja sobie otworzę.
Naprawdę bardzo ładna dwójka i nota MS68, 15 sztuk jest ogradowanych w tej nocie i tylko jedna moneta jest MSM 69, czyli tylko jedna moneta jest ogradowana wyżej. Teraz mamy ponownie 2 złote, 9,4. I tu myślę, że troszeczkę panowie, którzy oceniali tę monetę, ok, nie wygląda ona dokładnie tak samo jak te dwie przed nią, co pokazywałem. MS64 no nie jest jakąś wysoką notą, ale naprawdę moneta jest nieobiegowa. Nigdy obiegu nie widziała. No i nota MS64, co mnie troszeczkę tu zasmuciło. 17 sztuk z taką notą i 105 monet wyżej ocenionych. I już dwie ostatnie, moi drodzy. Mam tutaj 5 zł z 94 roku. I tu myślałem, że będzie dużo, dużo lepiej. Widać tą fajną poświatę. Myślałem pierwsze, że to jest jakaś śnieć, ale to pod kątem widać, że jest to już taka grubsza patynka. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny moniak. No i nota MS66. I już sobie sprawdzę, jak to wygląda. <clears throat> 36 monet z notą MS66, 5 zł z 94 i 20 jest ogradowanych wyżej. No i ostatnia z monet, od razu pokażę, MS66. I tu jest ta sama historia, co przed chwilą mówiłem. 36 monet jest ogradowanych z tą notą i 20 wyżej. Także moi drodzy, będzie to na tyle. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału, kto tam jeszcze nie subskrybuje, a ogląda. Jest to w sumie darmowe, więc czemu nie zasubskrybować. Dziękuję oczywiście moim subskrybentom za komentarze, za lajkowanie filmów oraz dziękuję moim 5 wspierającym mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.